Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Maciej Stryjecki. W dzisiejszym programie 1 na 1 naszym kolejnym gościem jest pan Mieczysław Koprowski, kandydat Nowej Lepszej Oławy na stanowisko burmistrza miasta Oławy.
Witam Pana, witam Państwa.
Może zacznijmy od tego, co może pan obiecać oławianom na dzień dzisiejszy, jeśli zostanie pan burmistrzem.
Szanowni Państwo, no na pewno jeśli obdarzycie mnie mandatem zaufania, na pewno należy przystąpić do tych projektów, które ujrzały światło dzienne akurat teraz przed samymi wyborami. No, na pewno trzeba pochylić się nad problemem rewitalizacji rynku. Wszyscy mieszkańcy mogą zobaczyć makietę, która jest wystawiona w ratuszu, koszt 17 milionów złotych. Oczywiście mam małe zastrzeżenia, czy nasz rynek ma być centralnym parkingiem w mieście, bo planowane są kolejne miejsca parkingowe, prawie 200 miejsc, ale to jest jeszcze kwestia do dopracowania. Kolejna sprawa to oczywiście obiecany już przez wiele lat skatepark dla młodych ludzi, którzy chcą, nie mają gdzie właśnie tymi swoimi różnymi urządzeniami, czy tam na deskorolkach, czy na łyżworolkach, nie mają gdzie sobie pojeździć. Nie jest to duży koszt, myślę, to w granicach zamknie się do 400 tysięcy złotych. Jest przygotowany projekt, który będzie można uzgodnić z przyszłymi użytkownikami. To są te takie, myślę, priorytetowe. No i oczywiście przebudowa basenu odkrytego. Jest takie zapotrzebowanie społeczne, żeby jednak ten basen był. Dzisiejszy koszt według tego projektu, jaki zaproponuje pan burmistrz, to jest kwota 13 milionów złotych. To jest tak na dzień dzisiejszy najważniejsze. No, trzeba też powiedzieć o budowie obwodnicy. Obwodnica Oławy, która jest tutaj strategiczną inwestycją naszego miasta. Jest to bardzo poważna sprawa, ale myślę, że bez decyzji na szczytach władzy, czyli na decyzji rządowych, dyskusja tutaj w naszym kręgu lokalnym myślę, że jest bezprzedmiotowa na dzień dzisiejszy.
Skoro wspomnieliśmy o basenie, to co pan sądzi o koncepcji nowego basenu?
Oczywiście tak kontynuując tą myśl przebudowy, to raczej będzie budowa od podstaw, bo jak wiemy, że ten nowy projekt, który jest pokazany na portalach społecznościowych, no jest dość okazały, robi wrażenie. 13 milionów złotych to też nie jest mała kwota, ale patrząc wstecz, ten basen odkryty, jeśli tylko dopisała pogoda w okresie wakacyjnym, był zawsze oblegany nie tylko przez naszych mieszkańców, ale także przez sąsiednie miejscowości. Biorąc pod uwagę koszt 6 zł za cały dzień w porównaniu do termów Jakuba, naszych basenów krytych, <clears throat> gdzie kwota jest prawie dwukrotnie większa, ale za godzinę. Także warto pomyśleć i warto przystąpić do takiego projektu. No, czas najwyższy coś tutaj zrobić dla naszych mieszkańców, żeby mogli z tego korzystać.
Tak, ale na naszym portalu pojawia się wiele negatywnych ocen basenu, koncepcji basenu. Między innymi, że jest za płytki, brakuje starterów.
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja myślę, że dziś to jest tylko projekt. Jeśli poważnie przystąpimy do realizacji tej koncepcji, można wysłuchać tych uwag naszych mieszkańców. Oczywiście to jest jeszcze w sferze projektu i będzie można coś zmienić. Także to nie jest sprawa przesądzona, że będzie w takim kształcie, jak jest dziś przedstawione przez pana burmistrza Października. Myślę, że można do tego wrócić i dyskutować.
Dobrze, a mam jeszcze takie pytanie. Jako burmistrz, jaką pierwszą decyzję pan podejmie po objęciu stanowiska?
Na pewno, panie redaktorze, na pewno pierwsze decyzje będą takie, że trzeba będzie sformułować odpowiednią grupę ludzi do kierowania miastem, na pewno przygotowanych merytorycznie. Dziś, jak wiemy, jeśli chodzi o planowanie przestrzenne naszego miasta, nie wiem, czy pan burmistrz korzysta z doradztwa odpowiednio przygotowanych osób, czy przekazuje to biurom konstrukcyjnym, projektowym. Na pewno odpowiednia grupa ludzi do kierowania miastem, bo to jest bardzo ważne i tacy ludzie, jacy będą kierować, będą wspierać mnie w kierowaniu miastem, tak miasto będzie wyglądać. To jest jedna sprawa. Natomiast co do decyzji. Pierwszy budżet, wiadomo, już przygotowuje burmistrz bez udziału rady i ten budżet będzie przyjęty przez nową radę i nowego burmistrza. Oczywiście w skali roku będzie można różnych dokonywać korekt, przesunięć, ale no warto usiąść przy stole i zastanowić się, co będzie priorytetem w 2015 roku.
Skoro już mówimy o budżecie, to co z deficytem, który w tym roku będzie wynosił ponad 8 milionów?
Ja bym bardziej przyjrzał się temu, bo to jest deficyt planowany na 2014 rok.
Tak.
O ile pamiętam, planowany dochód w granicach 96 milionów 500 tysięcy, wydatek 104, no prawie 8 milionów deficytu będzie pokryty niestety z kredytu.
6 milionów.
Natomiast ja bym bardziej się przyjrzał zadłużeniu wewnętrznemu. To zadłużenie wewnętrzne na dzień dzisiejszy to jest w granicach 42%, przy górnej granicy, jaką określa Ministerstwo Finansów, 60%, a więc takiego zagrożenia dla budżetu nie ma. Ten budżet tak relatywnie co roku nieznacznie wzrasta bądź utrzymuje się na tym samym poziomie, więc myślę, że nie ma zagrożenia dla budżetu, jeśli w tym roku ten deficyt będzie pokryty z kredytu.
Także wiele w kampanii mówi się o budżecie obywatelskim. Czy ma pan jakieś propozycje? Chce pan oddać część funduszy dla mieszkańców, aby to oni decydowali, na co one mają pójść? Na jakieś konkretne projekty?
Tak. Myślę, że to jest bardzo dobry, ciekawy pomysł, aby wprowadzić tutaj w naszym mieście, mimo tego, że zastępca burmistrza pan Witek Niemierowski na swoim blogu czy tam na Facebooku pisze, że przecież ten budżet jest obywatelski, to jest nieprawda. To jest w ogóle koncepcja błędna, błędna wypowiedź. Budżet obywatelski kieruje się zupełnie innymi zasadami. Tak, chciałbym spróbować, aby w 2016 roku, bo 2015 to już jest przesądzone, w 2016 roku wprowadzić budżet obywatelski tytułem próby. Mieszkańcy mieliby swój udział w kształtowaniu budżetu poprzez szerokie konsultacje w skali roku. Władze miasta proponują jakieś konkretne rozwiązania, konkretne koncepcje czy projekty inwestycji w naszym mieście. Później mieszkańcy mogliby w ankietach bądź w głosowaniu internetowym wyrazić swoją wolę, że na przykład chcą, bo dość głośno się mówi, budowa amfiteatru na przykład. Więc jeśli większość zechce taką inwestycję, to myślę, że władze miasta powinny się pochylić tym problemem i taka inwestycja powinna być ujęta w budżecie. Na dzień dzisiejszy proponowałbym, patrząc na wpływy budżetu w granicach 96 milionów złotych, od 3 do 4 do 4,5% z budżetu.
Budżetu.
Jeżeli to się przyjmie, to oczywiście jest to bardzo dobry pomysł, bo w ten sposób wciąga się naszą społeczność lokalną, aby miała udział w kształtowaniu budżetu.
A także ostatnio w mieście pojawiło się wiele inwestycji. Która według Pana jest najbardziej potrzebna, a która była najgorsza? Jeśli taką jest.
Myślę, bardzo dobre pytanie i tak można to oceniać z perspektywy 12 lat rządzenia pana burmistrza i jego bloku politycznego pod nazwą Bezpartyjny Blok Samorządowy. I tak chciałbym zacząć od łącznika Nowy Górnik Osiedla Sobieskiego. Wtedy, kiedy był jeszcze kilka lat temu w sferze projektu i pozyskiwano środki z Urzędu Marszałkowskiego, ten łącznik miał spełniać rolę małej obwodnicy. Nie wszyscy o tym wiedzą, nie wszyscy pamiętają. Był taki zamysł, aby właśnie tędy puścić tiry przez osiedle Sobieskiego na Nowy Otok. Ta koncepcja upadła, były obawy, że będą protesty mieszkańców. Dziś ten łącznik łączy nowe, rozwijające się osiedle. Uważam, bardzo pozytywnie oceniam.
Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ dzięki temu mieszkańcy tego nowego osiedla, aby dostać się do Wrocławia, nie muszą przejeżdżać przez zatłoczoną ulicę Lipową i wpinać się w drogę krajową tam na ulicy Kutrowskiego i Lipowy, to skrzyżowanie, które jest bardzo kolizyjne i niebezpieczne, więc uważam, że jest to bardzo dobry pomysł i podobnie wracając z Wrocławia, ze szkół, z pracy, bezpośrednio dojechać do swojego osiedla. Myślę, że to jest bardzo dobra sprawa, więc oceniam to pozytywnie, choć w zamiarze miało to odciążyć nasze miasto od tirów. Druga inwestycja, ta, która była obiecywana przez wiele lat, można właściwie powiedzieć przez ostatnie 15 lat, jeszcze za czasów, kiedy burmistrzem był pan Wiązowski, basen kryty Termy Jakuba. Pierwsza koncepcja, pierwszy projekt kosztował nasze miasto 280 tysięcy złotych. Kiedy pan burmistrz Październik przejął władzę w 2002 roku, ta koncepcja została wyrzucona do kosza, ponieważ projekt się zdekapitalizował. Nikt nikogo z tego nie rozliczył. 280 tysięcy złotych poszło na zmarnowanie. Nowa koncepcja, nowy projekt to 1 280 000 złotych. Jak wiemy, ten basen już funkcjonuje od roku. No, trzeba było się liczyć z tym, że będziemy dopłacać do tego basenu. Dzisiaj za pierwszy rok działalności mówi się oficjalnie 750 tysięcy z budżetu miasta dopłaciliśmy, ale tak naprawdę dopłaciliśmy prawie milion, ponieważ nasze miasto też dopłaca do zajęć WF-u naszych dzieci z naszych szkół. To jest oczywiście pozytywnie to odbieram, ale jak mówimy już o kosztach, więc prawie milion złotych. Basen miał kosztować 22 miliony, dziś kosztuje 26 i jak wiemy, są problemy z podwykonawcami. Te roszczenia są na kwotę 1 300 000. Doszło nowe roszczenie na ostatniej sesji, pan burmistrz przedstawił na kwotę 150 tysięcy złotych. Tak oceniam ten basen, że nie do końca pozytywnie, ponieważ jeszcze przecież prawie 20 podwykonawców stoi w kolejce i zapewne będzie żądać od naszego miasta zwrotu tej niedopłaty za prace, jakie zostały wykonane na basenie. Kolejna sprawa, Kino Odra. To nie budowa, a raczej przebudowa. Koszt 11 milionów złotych, 350 miejsc, sala widowiskowa. Wszyscy oczekiwali, że będzie tam multikino, niestety nie udało się. Nie będzie tam multikina, nie wiem, czy w ogóle będzie można wyświetlać jakiekolwiek filmy. Pani dyrektor Slipko staje na głowie, żeby jakoś zachęcić naszych mieszkańców i zaproponować różne koncerty. Gdyby miała pewnie większy budżet, to pewnie coś ciekawego by nam zaoferowała. No jest tak, jak jest. Myślę, że Kiedy zmieni się władza, to i trzeba będzie coś nad tym pomyśleć, żeby w budżecie znalazły się większe środki, żeby naszych mieszkańców zachęcić do różnych koncertów, żeby nasza młodzież nie musiała wyjeżdżać do Wrocławia. Kolejna inwestycja, ratusz. Tak, myślę, że też pozytywnie oceniam, choć nie do końca wykończenie. No, te boksy ze szkła i plastiku no, nie za bardzo pasują do naszej perełki zabytkowej, tak można powiedzieć. Są też niedoróbki, przecież jak doskonale wiemy, nagłośnienie jest fatalne. Wynika z tego, że najprawdopodobniej wykonawca tego nagłośnienia ma niezapłacone, nie możemy korzystać z serwisu, więc nagłośnienie jest fatalne. I od 2 miesięcy biblioteka dziecięca jest zamknięta, awaria, zalane pomieszczenia, są duże straty. Też nie możemy żądać odszkodowania od wykonawcy, bo wiadomo, że główny wykonawca upadł. I chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną sprawę. Narożny budynek przyległy do ratusza, ten narożny obok Wydziału Promocji, właściwie już dziś nadaje się do remontu. Widać, jak ta elewacja wygląda. To tak wkrótce, no oczywiście jeszcze jest zagospodarowanie, ścieżka edukacyjna w parku, bardzo dobry pomysł, trzeba to kontynuować, trzeba ten park jakoś ożywić. Są różne pomysły, no warto było, żeby ten park był też oświetlony w jakiś sposób, żeby były tam kamery, bo jak widzimy jest niestety notorycznie dewastowany. To tak oceniam te najważniejsze inwestycje. No, jest jeszcze unowocześniony nasz stadion, jest bieżnia. Bardzo fajna sprawa, oczywiście, żeby była otwarta dla wszystkich. I w ostatnim czasie deweloper zwrócił działkę, na którym kiedyś w ramach Mistrzostw Europy miał być hotel. Jest ta działka zwrócona i ja tam widzę korty tenisowe, bo miasto takich kortów nie ma. No i jest kolejna inwestycja, ale tak wybiegam już bardziej w przyszłość, budowa sztucznej nawierzchni na bocznym boisku. Bardzo dobry pomysł i na pewno ta inwestycja się zwróci.
Skoro mówiliśmy też o ulicy Kutrowskiego, to naciągam się pytanie o obwodnicę Oławy.
Tak.
Jak pan widzi, czy jako burmistrz byłby pan w stanie coś zrobić, pomóc?
Temat obwodnicy Oławy właściwie się ciągnie od momentu, kiedy zawiązało się Stowarzyszenie dla Obwodnicy Oławy, kiedy były protesty. I właściwie nasi politycy, wszyscy z lewa i z prawa wmawiają nam, że ta obwodnica powstanie. Ja też mam taką nadzieję, że powstanie.
Ale jako burmistrz jeszcze, co by pan w stanie zrobić?
Jako burmistrz. No, szanowni Państwo, trzeba sobie jasno powiedzieć, że obwodnica Oławy to jest tak olbrzymi koszt przerastający możliwości naszego miasta i nawet ościennych samorządów.
Samorządu.
To jest, dzisiaj się mówi w granicach 250-300 milionów złotych.
100 milionów.
Dzisiaj się okazuje, że to już nie władze samorządu województwa dolnośląskiego, a bardziej Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, ponieważ ta obwodnica ma być wpięta w drogę krajową Wrocław-Oława. Przykre jest to, że przez 2 lata na sesji Rady Miejskiej pan burmistrz wmawiał nam i naszemu społeczeństwu, że wszystko idzie w dobrym kierunku, pozyskujemy jako miasto od Agencji Nieruchomości Rolnej nieodpłatnie grunty pod przyszłą obwodnicę. Ta wytyczona obwodnica przez pana burmistrza to jest obwodnica śródmiejska i okazuje się na dzień dzisiejszy, że w ocenie Generalnej Dyrekcji jest nie do przyjęcia pod każdym względem. Ta obwodnica, którą pan burmistrz proponował przez ostatnie 2 lata, tak zwana śródmiejska, w ogóle nie wchodzi w rachubę. Takie pismo otrzymałem od Generalnej Dyrekcji, czyli właściwie wszystko trzeba zrobić od początku. Jako burmistrz. No na pewno nie można siedzieć z założonymi rękoma i czekać, że ktoś za nas to zrobi. Na pewno trzeba rozmawiać, na pewno trzeba jeździć do Warszawy, na pewno trzeba podjąć wszelkie działania. I co chciałbym zaakcentować? Warto, aby tą naszą najważniejszą inwestycję strategiczną naszego miasta, na przyszłości miasta, żeby wsparli nasi parlamentarzyści bez żadnych podziałów. Już tutaj nie ma co patrzeć, kto rządzi, kto jest w opozycji. Warto, aby parlamentarzyści nasi poparli tą ideę budowy obwodnicy. I powtarzam, że warto mieć też swojego posła tutaj z ziemi oławskiej, który w jakiś sposób zjednoczyłby te wszystkie siły, aby wesprzeć władze miasta, żeby ta obwodnica powstała, bo przecież to też jest jakieś rozwiązanie dla gminy wiejskiej Oława. Przecież pamiętamy blokady i protesty w Godzikowicach na tej drodze wylotowej głównej na Opole.
Bardzo wiele osób w Oławie także narzeka na komunikację miejską. Między innymi jest problem z dostosowaniem rozkładu jazdy MPK Oławskiego z rozkładem PKP. Mieszkańcy przyjeżdżają, wychodzą z PKP dworca, a autobus im ucieka. Czy jako burmistrz ma pan jakiś plan na restrukturyzację naszego oławskiego MPK?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja myślę, że to jest tak prosta sprawa i myślę, że tutaj ktoś chyba zapomniał, jakie ma obowiązki, bo PKS Oława jest tylko operatorem wykonującą usługę. Natomiast miasto w specyfikacji zamówienia publicznego powinno określić, jakie zadania, jakie ma obowiązki. Pewnie takie zadania są. Natomiast co do określenia rozkładu jazdy, są od tego urzędnicy miejscy, którzy powinni to skorygować tak, aby nasi mieszkańcy byli zadowoleni. Dla mnie to jest kompletnie niezrozumiałe, że nie można dostosować rozkładu jazdy właśnie do ruchu pociągów, czyli PKP.
Potrzeb mieszkańców.
Oczywiście z naszym PKP jest taki problem, że co jakiś czas zmieniają.
Jest.
Ale też można dostosować rozkład jazdy właśnie, żeby to tak skorygować, że nasza młodzież czy nasi mieszkańcy, którzy wracają ze szkół, z pracy, z Wrocławia, żeby wychodząc z dworca jest autobus i podjeżdżają. To jest najmniejszy problem, uważam. Natomiast co proponuję? Wiem, że to będzie uznane za populizm, ale ja z tym się noszę już tak od paru miesięcy i czekałem na kampanię wyborczą, bo jak wiem, jako radny i tak tego nie przeforsuję przy tym składzie rady, bo pan burmistrz na wszelkie moje zmiany mówi stanowcze nie. Więc jeśli będę miał taką możliwość, to zaproponuję mieszkańcom bezpłatną komunikację miejską. A to dlaczego? Dlatego, że dziś, porównując rok 2013, to jest kwota 1 350 000 złotych, z czego ponad 350 tysięcy to są wpływy z biletów. Czyli niecały milion to jest koszt komunikacji miejskiej na terenie miasta. Więc spróbujmy tytułem próby na rok czasu wprowadzić bezpłatną komunikację miejską. Na pewno się budżet nie zawali, jeśli te 300 tysięcy znajdziemy w budżecie, żeby to uregulować z operatorem. I myślę, że to jest też taki problem proekologiczny, aby naszych mieszkańców zachęcić, żeby się przesiadli ze swoich aut do autobusu. Może będzie mniej korków na mieście, a na pewno to też będzie jakaś ulga dla rodzin, tam gdzie kilkoro dzieci dojeżdża do szkół i rodzice muszą płacić bilety miesięczne, że te pieniążki zostaną w kieszeniach. No a przecież kto jak kto, ale to my mieszkańcy kształtujemy budżet miasta, zasilamy budżet miasta, no i też warto, żeby od czasu do czasu ulżyć naszym mieszkańcom. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i warto go wprowadzić tytułem próby na pierwszy rok 2016.
Poruszmy temat bezpieczeństwa w mieście. Reorganizacja czy likwidacja Straży Miejskiej?
Panie redaktorze, szanowni państwo, tak co 4 lata wraca ten temat, czy ta Straż Miejska ma być, czy nie. Ja sceptycznie podchodzę do tematu likwidacji, natomiast chciałbym przypomnieć tym wszystkim, którzy chcą likwidować Straż Miejską, że bezpieczeństwo miasta to jest zadanie gminy. Kiedy właśnie wyszła ustawa o powołaniu Straży Miejskiej, no nasze miasto skorzystało z tego dobrodziejstwa, Straż Miejska została powołana. Oczywiście jest duży znak zapytania, czy ma funkcjonować w takim kształcie, jakim jest. Ja na dzień dzisiejszy chciałbym oczywiście to zmienić, przebudować funkcjonowanie Straży Miejskiej, tak jak jest w innych miastach. To jest co roku na podsumowaniu bezpieczeństwa w mieście z udziałem Komendy Powiatowej, Straży Miejskiej zawsze zadaję do pytania i nigdy nie dostaję odpowiedzi. Dlaczego Straż Miejska nie pracuje od poniedziałku do niedzieli?
Dlaczego nie pracuje w godzinach wieczornych? Mówi się, że to są dodatkowe koszta dla budżetu miasta. Według mnie dziś chyba jest zatrudnionych 13 funkcjonariuszy i myślę, że tak można podzielić to w skali tygodnia, że można zabezpieczyć miasto właśnie, żeby Straż Miejska pracowała od poniedziałku do niedzieli. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kiedy nasi mieszkańcy czują się bezpieczni? Kiedy widzą patrole na mieście. Ja pamiętam akcję pana komendanta Gałuszki, kiedy z Wrocławia przyjeżdżały policjanci z prewencji i całymi nocami były patrole. Było spokój w mieście, jak dochodziło do jakichś awantur, bardzo szybko to było likwidowane, ale niestety to było tylko może raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu. Straż Miejska jest od tego, aby właśnie pilnować porządku tutaj na terenie miasta, a od poważniejszych spraw jest policja. Więc, ale jeśli będzie wola mieszkańców, a przecież mieszkańcy mają prawo zebrać odpowiednią ilość podpisów, to jest ustawa o referendum lokalnym. Jeśli zbiorą odpowiednią ilość podpisów, Rada Miejska będzie musiała to przyjąć i będzie musiała zorganizować referendum. Jeśli mieszkańcy uznają, że ta formacja jest zbyteczna, trudno. Ja na dzień dzisiejszy jestem za tym, aby zmienić zasady funkcjonowania.
Zasady funkcjonowania.
I chciałbym jedno podkreślić, być może dlatego, że jestem radnym, wszystkie moje wnioski i wszystkie zastrzeżenia, jakie kierowałem do Straży Miejskiej, wszystkie były realizowane w bardzo szybkim tempie. Czy uszkodzona jakaś tam droga, czy chodnik, czy ogrodzenie, gdzie stwarzało niebezpieczeństwo dla dzieci, w ciągu 2-3 dni strażnik miejski dzwonił, mówił, że jest usunięte. Nie wiem, może dlatego, że jestem radnym, nie wiem, czy każdy mieszkaniec, który zadzwoni, poprosi o pomoc, czy to będzie wykonane w takim trybie. Ale na dzień dzisiejszy sceptycznie podchodzę do tematu o likwidacji Straży Miejskiej. Na pewno trzeba zmienić zasady funkcjonowania.
A co ma pan do zaoferowania młodym mieszkańcom Oławy? Narzekają na brak miejsc do spotkań. Zbyt małą ilość rozrywki w mieście.
Tak, zgadza się. Nasi młodzi mieszkańcy dostrzegają to, że obecna władza i te 12 lat chyba trochę władza zapomniała przez 12 lat, że mamy też młodzież w mieście i trzeba coś im zaoferować. Powracam do Ośrodka Kultury, bo to jest ten dział naszego miasta, który w jakiś sposób powinien nam zabezpieczyć tą kulturę, rozrywkę. Pani dyrektor Ślipko, powtarzam, ma bardzo dobre pomysły, ale jeśli nie będzie miała odpowiedniego budżetu, to za wiele nie zrobi. Ten nowy ośrodek współpracy europejskiej pod nazwą Odra, no trzeba coś też zaoferować, żeby przyciągnąć mieszkańców. Myślę, że już dawno, dawno te czasy skończyły się, kiedy były kolejki za biletami do kina Odra, jako to była jedna z największych rozrywek w tamtych czasach. Dziś młodzież w weekendy wyjeżdża do Wrocławia. Jak ich zatrzymać tutaj?
Na pewno myślę, że ten pierwszy krok rewitalizacji rynku, żeby go jakoś używić, upiększyć i tutaj myślę, że nie tylko młodzież, ale także mieszkańcy w różnych przedziałach wiekowych, aby się poczuli w tym mieście dowartościowani, żeby czuli, że to nasze miasto jest ładne, przyjazne. No coś zaoferować po tej rewitalizacji w rynku, no nie wiem, kawiarenki czy puby wokół rynku. W tym projekcie, który dzisiaj jest w ratuszu, no jest jakaś propozycja. Co więcej, dla młodych ludzi, którzy lubią takie sporty ekstremalne, mówię, jeśli uda się wybudować ten skatepark. Dzisiaj wyjeżdżają do Wrocławia, do Brzegu. No co jeszcze? Wiem, że prywatny inwestor w Nowym Otoku buduje galerię i tam miało być przewidziane też multikino, ale z nieoficjalnych źródeł wiem, że najprawdopodobniej multikina nie będzie. Ale to jest tylko nieoficjalnie. No, na pewno taki obiekt byłby potrzebny, żeby tu tych naszych młodych ludzi zatrzymać tutaj w naszym mieście.
Dobrze, było to ostatnie pytanie z naszej strony. Dziękuję panu i życzymy sukcesu w wyborach. A teraz ma pan czas, aby zaprezentować się.
Dziękuję bardzo. Tak sobie króciutko przygotowałem. Szanowni Państwo, nazywam się Mieczysław Koprowski, lat 53, żonaty, dwoje dorosłych dzieci, mam swojego wnuka Mikołaja. Od 30 lat mieszkam w Oławie, mam średnie wykształcenie. Obecnie współpracuję z firmą ubezpieczeniową. W kończącej się kadencji Rady pracowałem w Komisji Prawa i Porządku Publicznego oraz Komisji Gospodarki Komunalnej. Chciałbym się z Państwem króciutko podzielić, co udało mi się dokonać przez te 4 lata. Swoje zobowiązania wyborcze wykonałem w 90%. I tak, rozbudowa monitoringu w mieście na mój wniosek zwiększenia tych ilości kamer w miejscach tych najbardziej niebezpiecznych. Z 16 dziś jest 33 kamery. Remonty chodników w mieście, tak jak po każdej zimie, te remonty należy wykonać. Ulica Brzeska, Wrocławska, Rynek, ulica Chrobrego, Plac Piłsudskiego, Żołnierza AK. Zagospodarowanie parku miejskiego, pierwszy etap został wykonany, ścieżka edukacyjna, budowa skyparku, co roku składałem wniosek do budżetu miasta w sprawie budowy, jest szansa na wykonanie tego obiektu. Szanowni wyborcy, w poprzednich wyborach obdarzyliście mnie kredytem zaufania. Wynik obecny będzie oceną wykonania mojej deklaracji i efektów mojej pracy w Radzie Miejskiej. Liczę na Wasz głos. Apeluję, aby jak najwięcej mieszkańców Oławy uczestniczyło w wyborach, które mają się odbyć niebawem 16 listopada. Im więcej pójdzie do urn wyborczych, tym więcej mądrych i odpowiednich radnych będziemy mieć na najbliższe 4 lata, którzy będą reprezentować interesy naszego miasta. Serdecznie dziękuję za uwagę.